Cześć. Dzisiaj proponuję Wam wykonanie jaskiniowego podpisu. Pewnie słyszeliście o jaskiniowcach, czyli naszych przodkach, którzy w epoce lodowcowej mieszkali w jaskiniach, chociaż nie tylko, bo zamieszkiwali różne takie schronienia, które wykonywane były i z kości, ze skór różnych zwierząt robili szałasy. Także takie schronienia były rozmaite, aczkolwiek jaskinie najbardziej się z takimi dawnymi łowcami kojarzą. W takich jaskiniach nasi przodkowie pozostawili po sobie malowidła. Niektóre bardzo kolorowe, wiele z nich dosyć tajemniczych. To jest jakby taki podpis, taka pamiątka, którą właśnie po nich mamy. Do końca nie wiemy, do czego te malowidła służyły. Przedstawiały różne zwierzęta, ale też ludzi. Początkowo na takich malowidłach przedstawiano dzikie zwierzęta niebezpieczne, takie jak mamuty, nosorożce włochate czy lwy jaskiniowe bądź niedźwiedzie. Później motyw się zmienił, częściej przedstawiano zwierzęta, na które polowano. Przede wszystkim konie, ale też żubry, bizony, jelenie czy renifery. Dosyć rzadko przedstawiano człowieka, najczęściej tylko fragmenty ciała ludzkiego. Tutaj przede wszystkim można zauważyć w takich jaskiniach wizerunki dłoni. Takie malowidła wykonywano za pomocą naturalnych barwników. Takim znanym i często wykorzystywanym barwnikiem była ochra, która występowała w postaci glinki ze skał bogatych w związki żelaza. Miała kolor żółty, brunatny, w zależności właśnie od zawartości związków żelaza. Oprócz tego pozyskiwano barwnik czarny, chociażby z węgla. I takimi naturalnymi barwnikami wykonywano malowidła. Albo malowano palcami, bądź też rozpryskiwano za pomocą ust, czyli wkładano sobie taki barwnik, taką farbę, którą malujący wykonał i rozpryskiwał za pomocą ust, a także za pomocą pędzli, które wykonywano z sierści właśnie zwierząt upolowanych. Takie malowidła można znaleźć na całym świecie. Występują w jaskiniach. Tutaj znane jaskinie są we Francji, w Hiszpanii, ale malowidła można spotkać też na innych kontynentach, i w Afryce, i w Azji, i w Australii. Także na całym świecie ludzie takie malowidła naskalne wykonywali, nie tylko w głębokich jaskiniach, ale też w płytkich schronieniach, a także w skałach będących gdzieś na otwartej przestrzeni.
Dzisiaj zaproponuję wykonanie takiego podpisu jaskiniowego w postaci rysunku dłoni. Nie będziecie oczywiście, nie będziemy rozpryskiwać farby, barwnika za pomocą ust, jak dawni tutaj malarze, ale będzie inna technika, myślę, że nie mniej atrakcyjna, z wykorzystaniem narzędzi, które będziecie mogli spokojnie znaleźć w domu. Pradawni mieszkańcy, łowcy zamieszkujący jaskinie wykonywali rysunek dłoni, przykładając po prostu dłoń do skały i nanosząc na tą skałę farbę. I w ten sposób zamalowane były kontury wokół dłoni. Była biały odcisk, właśnie biały rysunek dłoni, a pomalowane były same kontury. Powstał taki negatyw. Aby wykonać taki rysunek, przykładamy dłoń do kartki papieru, a następnie trzeba będzie ją odrysować. A więc bierzecie ołówek i odrysowujemy. Ważne, żeby ołówek trzymać prosto, pionowo, nie wykrzywiać na jedną albo drugą stronę, bo wówczas możecie odrysowywać za głęboko pod palcami, pod dłonią i wasze palce będą cienkie jak słomki od napojów. A chodzi o to, żeby całą dłoń prosto odrysować, więc nie przekręcając ołówka, trzymając go prosto, odrysowujemy wszystkie palce. Od Was zależy, czy palce będą bliżej siebie, czy dalej. Myślę, że jak będzie trochę odstęp, to też lepiej będzie dłoń się prezentować, będzie widać dokładnie wszystkie palce. I tak odrysowujecie spokojnie wszystkie palce, całą dłoń, nie przekrzywiając ołówka. Po odrysowaniu można rękę odsunąć i widać rysunek dłoni. Teraz kolejnym zadaniem będzie wycięcie takiej dłoni, tak abyśmy mieli szablon, który później będziemy mogli przyłożyć już do wykonania rysunku, do nakładania barw. Czyli bierzemy nożyczki i po odrysowanej linii wycinamy. Postarajcie się tak wycinać, aby odcinana część kartki nie była pocięta na drobniejsze elementy, tylko żeby całość była zachowana i wówczas będziecie mieli dwa szablony. Jeden szablon dłoni i drugi jakby z taką wyciętą dziurą, który też będzie w kształcie dłoni, który też będzie można wykorzystać do wykonania rysunku.
Dłoń już mam wyciętą, tak się właśnie prezentuje, a drugi szablon, zobaczcie, też ma kształt dłoni i po wyciętej rysunku też będzie można go później wykorzystać. Nim przystąpimy do rysunku, trzeba przygotować sobie miejsce do pracy. Żeby nie zachlapać farbą stołu, dobrze przygotować sobie takie podkładki. Nie żyjemy w jaskini i warto mieć w swoim domu też troszeczkę porządku, więc robiąc taki rysunek pamiętajcie o tym, aby podłożyć sobie, zwłaszcza że będziemy malować farbami, a będzie też troszeczkę pryskać nam taka farba, więc lepiej najpierw przygotować sobie miejsce do pracy, do takich malowideł. Kiedy już podkładki mamy przygotowane, na czystej kładę czystą kartkę papieru, układam na niej dłoń, obojętnie w którym miejscu. Rysunek dłoni może być prosto, może być trochę przechylony. To już od Was będzie zależało, jak taki rysunek ustawicie, jak taki model dłoni. A następnie przygotowujemy farbę. Do malowania potrzebny będzie kubeczek z wodą, grzebień, szczoteczka do zębów. Oczywiście nie taka, którą myjecie zęby, ale jakaś już stara, nieużywana, która już nie służy do mycia zębów. Taką szczoteczkę można wykorzystać, podobnie z grzebieniem. Spytajcie rodziców, jaki grzebień możecie wykorzystać. Taki, którym nikt nie czesze włosów. I najlepszy jest grzebień, który ma wszystkie zęby obok siebie w jednej linii. Do malowania wykorzystujemy farby. Mogą być farby plakatowe, mogą być farby akwarelowe. I tutaj pamiętajcie, że bardzo mało wody używamy do takiego malowania. Trzeba troszeczkę zwilżyć szczoteczkę w wodzie, nabrać nieco farby, nie za dużo, a następnie w jednej ręce trzymając grzebień, w drugiej szczoteczkę, rozpryskiwać taką farbę. Tak jakbyście zamiatali i zamiatamy od siebie, czyli zmiatamy od strony grzebienia od siebie, nie w swoją stronę. Najpierw możecie wykorzystać jeden kolor, później inny. Takie dawne malowidła były najczęściej w kolorze czarnym, czerwonym, ewentualnie żółtym. Ale jeśli chcecie, możecie wykorzystać też inne kolory. I tak dookoła waszej dłoni zamiatacie od siebie, tylko w jedną stronę. Od siebie do brzegu grzebienia.
Jeśli kropki już są bardzo małe, możemy troszeczkę zwilżyć farbę i wówczas kropki już będą większe, bo farba jest bardziej mokra. I po wykonaniu rysunku możemy podnieść taką nasz szablon. Poczekajcie, aż to trochę wyschnie i wówczas widać rysunek dłoni. Do wykonania rysunku możecie też wykorzystać drugi szablon, który powstał podczas wycinania. I tutaj w kształcie dłoni jest dziura po wycięciu waszego wcześniejszego rysunku. Przy tym rysunku kolory będą odwrotnie, czyli dłoń będzie kolorowa, a białe będzie tło dookoła takiej dłoni. Możecie, jeśli macie większą kartkę, możecie wykonać kilka rysunków, kilka dłoni na jednym takim rysunku, na jednej kartce. A jak będzie to wyglądało, już Wam pokazuję. Tutaj przygotowałem rysunek, na którym jest więcej odcisków dłoni. Dwa odciski są wykonane w ten sposób, jaki Wam przed chwilą pokazywałem, a ten kolorowy, czerwony z wykorzystaniem właśnie szablonu, który powstał po wycięciu, czyli z tym wyciętym kształtem dłoni, z tą dziurą, którą nakrapiałem barwnikiem, a obwódka dookoła była już zakryta i dlatego to pole jest puste. A więc dwa rodzaje rysunków dłoni są na jednej kartce. Możecie pobawić się w takiego jaskiniowego, naskalnego malarza, odrysować swoje dłonie, ale też dłonie rodziców, rodzeństwa i stworzyć taką galerię dłoni, taki rodzinny podpis w postaci odcisków rysunków dłoni. Myślę, że jest to pomysł na całkiem niezłą zabawę i będzie taką rodzinną pamiątką. Przy okazji też powodem do tego, żeby zadać pytanie, zagadkę i spróbować rozpoznać, czyje dłonie są uwiecznione na rysunku, w którym miejscu się znajdują. Ciekawe, czy reszta domowników rozpozna, gdzie są ich dłonie na rysunku.